Janina Janik, szefowa Nyskiego Domu Kultury, po raz kolejny została doceniona za swoją działalność.
Tuż przed świętami Bożego Narodzenia ja otrzymałam taki bardzo ciekawy i bardzo dla mnie cenny emocjonalnie prezent. Jest to nagroda od Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich. Jest to odznaczenie zasłużone dla Towarzystwa Miłośników Lwowa.
Nagroda ta dla pochodzącej właśnie z Lwowa dyrektor N D K u ma znaczenie także sentymentalne.
Jestem lwowianką z pochodzenia, jest to miasto dla mnie bardzo bliskie mojemu sercu. Nagroda jest wielkim wyróżnieniem, jest takim objawem sympatii, wskaźnikiem współpracy pomiędzy mną jako dyrektorem Domu Kultury, a też jako osobą prywatną, a Towarzystwem Miłośników Lwowa, które działa w Nysie i działa bardzo intensywnie, a jeszcze ta nagroda została mi wręczona podczas spotkania um, osób związanych z Tarnopolem, tak zwanych Tarnopolan nyskich.
Janina Janik nie ukrywa, że niezwykle ceni sobie współpracę z Towarzystwem Miłośników Lwowa.
My jako Dom Kultury współpracujemy z Towarzystwem Miłośników Lwowa. Zorganizowaliśmy wspólnie z panem Maćkowym już kilka ciekawych wystaw. Zrobiliśmy też wydarzenia kulturalne liczne. Rok temu zresztą Towarzystwo Miłośników Lwowa obchodziło jubileusz i, i my wspomogliśmy bardzo w organizacji tej gali uroczystej, koncertu, poczęstunku, czyli, czyli tak staramy się tych ludzi docenić, ponieważ jest ich coraz mniej z racji wieku. Ta młodzież, ta dwudziestoletnia obecna, tak nie do końca jakby czuje te klimaty, tę atmosferę tych lwowskich piosenek, lwowskiej kultury, więc wydaje mi się, że to taki jest element naszej wspólnej historii, który musi być zachowany i dlatego my z Towarzystwem Przyjaciół Lwowa współpracujemy. Chociażby dostarczamy regularnie gazetę Kurier Galicyjski, która jest bardzo um, lubiana, rozchwytywana i czytana przez um, właśnie tych członków Towarzystwa Miłośników Lwowa.
Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich obchodziło w zeszłym roku dwudziestopięciolecie swojej działalności. Nie ma wątpliwości, że owocna współpraca Nyskiego Domu Kultury z miłośnikami Lwowa przyczynia się do pogłębiania relacji i przyjaźni polsko-ukraińskiej, a także pozwala przełamywać kolejne bariery trudnej wspólnej historii.